Dzisiaj popatrzymy na coś, na co dawno nie patrzyliśmy razem, a dokładnie na nowinki o nieruchomościach, nowych nieruchomościach od deweloperów w Hiszpanii, w której dzisiaj dwudziestego pierwszego stycznia roku dwa tysiące dwudziestego szóstego jest bardzo ciepło, bo na przykład w San Pedro del Pinatar jutro ma być osiemnaście stopni i słońce szczere, czyli tak gdzieś pod ścianą może być nawet dwadzieścia trzy stopnie ciepła, ciepła, czyli cieplej niż w, w lato w Polsce, na przykład na północy kraju. W czwartek ma być dziewiętnaście stopni, więc tutaj bardzo fajne miejsce do kupowania nieruchomości. dziewiętnaście stopni ciepła w tym samym czasie u nas w Polsce, w naszej kochanej białej, zimnej, zmrożonej, zamrożonej w Polsce, proszę bardzo, minus trzynaście w Białymstoku, minus jedenaście, minus dziesięć, minus dziesięć i w czwartek ma, by, ma być plus jeden stopień. No na razie mamy minus trzynaście stopni w Białymstoku. No i zobaczymy sobie, jakie tam są nieruchomości w tej Hiszpanii. Proszę bardzo. E, tutaj mamy nieruchomości w Hiszpanii. Łup, mamy nieruchomości w Hiszpanii e, i zobaczymy, ile, co tutaj się dzieje. Proszę bardzo, co tutaj mamy. Będziemy sprawdzać nowe nieruchomości e, na przestrze-, przestrzale e, wybrzeża e, Murcji i po Alicante. Proszę bardzo, co tutaj mamy. Najtańsze nieruchomości. Już się zaczynają nieruchomości po dziewięćdziesiąt pięć tysięcy euro. Nowe nieruchomości, co może być bardzo szokujące, bo to proszę bardzo, basenik u góry. Jakieś tam e, drineczki, prawda? Proszę bardzo, po dziewięćdziesiąt pięć tysięcy euro. No ale pojedziemy sobie dalej, bo tutaj to jeszcze chyba nie jest wybudowane. Tutaj mamy po dziewięćdziesiąt osiem tysięcy euro. Gdzieś tam wybudowane na uboczu. No, czyli coś można kupić już za te trzysta tysięcy, czterysta tysięcy złotych. Pamiętajmy, że będziemy się negocjować. A tutaj mamy, proszę bardzo, sto jeden tysięcy euro za, proszę bardzo, basenik jest. Taka zabudowa raczej miejska. No ale sto jeden tysięcy euro za dosyć ładne apartamenty. Pamiętajmy, że w Hiszpanii są już wykończone te apartamenty, one są pod kluczyk, szanowni państwo, to nie tak jak w tej naszej kochanej Polsce, że tam dostaniesz gołe ściany, kopa w dupę. Yy, i jeszcze trzeba dopłacić pół miliona, pół żartem, pół serio. Yy, szanowni państwo, jedziemy dalej, proszę bardzo, tutaj mamy sto jeden tysięcy, takie fajne ceny, sto jeden, prawda? No tak ze dwa tysiące na pewno z pięć tysięcy opuściliby. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, duże apartamenty. No, yy, Nie są to największe luksusy, no ale to wszystko jest skończone, ładne sto jeden tysięcy euro. Finished New Development, szanowni państwo. Jedziemy dalej z tematem, proszę bardzo, tutaj mamy z basenami. No taka surowizna jest, wiecie, yy, surowizna, ale proszę zobaczyć, jak pięknie, ładnie jest Calle Reina Sofia. Proszę bardzo, jak tutaj zielono, są tutaj takie krzaki, które zasłaniają słońce. Proszę bardzo. Yy, może ich trochę mało jest, ale w środku, proszę, sto pięć tysięcy, minimalizm, wielki taras, zadaszenie. Yy, może być, może być, szanowni państwo, sto pięć tysięcy euro. Gdzie my znajdziemy takie ceny, czyli dalej można kupić coś fajnego, coś taniego. A tutaj mamy cały film, proszę bardzo. Yy, tu sobie wejdziemy chyba w ten film zaraz. Zobaczymy, co nam ten film pokaże. Yy, szanowni państwo, Photos plus Video. Zobaczymy, co nam tu video pokaże. Yy, Residential de Reference. Yy, Proszę bardzo, jedziemy do Hiszpanii, jedziemy, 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 gdzie jedziemy, szanowni państwo, jesteśmy Costa Blanca w Torrevieja. Jesteśmy, szanowni państwo, proszę bardzo. Jesteśmy w Torrevieja, no w, no, w centrum, centrum, czy to znaczy się w tych, wiecie, no, w tych takich dzielnicach brązowo-szarych, między blokami, coś zburzyli i coś wybudują. Widzimy, tak to wygląda. Tak to wygląda, czy niedaleko plaży, w Torrevieja, jak to w Torrevieja. O, tak to będzie wyglądało. Dosyć spoko, prawda? O, jest ładnie. O, Zero reference residential. O, tak będzie w środku niby. Niby, nie niby, ale no w Hiszpanii, pamiętajmy o tym, dla tych, którzy są nowi, którzy nie wiedzą, w Hiszpanii generalnie buduje się pod klucz. Yy, I te ceny są już uwzględnione, to wszystko jest uwzględnione, prawda? To nie tak jak w Polsce, że tam jeszcze sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset tysięcy musisz dorzucić, prawda? A i tak nie wiesz, czy ci nie wystarczy, czy ci wystarczy. Proszę bardzo, the reference, szanowni państwo. Tak to, szanowni państwo, wygląda. O, no małe, ma, małe, nie za duże, ale tutaj proszę bardzo, nawet tutaj mamy jakiś tarasik, ale to chyba jeden ma yy, górny ewentualnie. Zobaczymy, co na dole, jak to wygląda na dole na zdjęciach.
Mamy, mamy. No, na, najmniejsze trzydzieści siedem metrów kwadratowych, czyli to nie jest takie już, wiecie, za duże. No, klitka trzydzieści siedem metrów kwadratowych, co tutaj dużo mówić. Nie jest to studio flat, studio flat, flat apartment. Droższe sto czterdzieści cztery tysiące, więc to nie jest najtańsze, to nie jest, wiecie, czterysta tysięcy złotych. Zobaczymy tą klitkę, prawda, jak ona wygląda, photos, o, aż sto cztery photos. Nie zobaczymy tutaj klitki, zobaczymy tylko tutaj e, ten budynek i nie będziemy wiedzieli, który to jest który. Tak to właśnie wygląda, to są wszystkie te screenshoty, te zdjęcia z tego e, filmu właściwie. No ale jest dosyć spoko, bo fajnie jest y, y, skomunikowany, więc jest ok, prawda? sto dziewiętnaście tysięcy w Torrevieja. No może być to interesujące, nie jest to najtańsze, bo to jednak jest czterysta tam małe i czterysta trzydzieści siedem metrów. Duże sześćdziesiąt, znaczy duże sześćdziesiąt metrów to też nie duże, prawda? Bo sprawdzamy, przypominam, nieruchomości nowe dosyć blisko plaży, prawda? Yy, też się nie ma co z-, yy, tak wkręcać zbytnio tymi cenami, że one, bo one troszeczkę urosły, tak widzę wizualnie. Jednak przypominam, że w Polsce, w jakimś miasteczku nadmorskim, o na przykład tutaj, jak mamy tutaj, to wiecie, no tam się próbuje trzydzieści czy czterdzieści tysięcy za metr kwadratowy ściągnąć w, za takie waru- <laughs> za takie warunki. Yy, tak to mniej więcej wygląda. Proszę bardzo. I zaraz zjedziemy sobie na dół i zobaczymy sobie na dole wszystko. Ty, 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 ty. No już nie jest, e, tak tanio, e, nie ma, nie ma, nie ma tak tanio, proszę bardzo. Tutaj są wielkie, wielkie już po milion złotych. No, już te ceny podskoczyły. Oczywiście możemy sprawdzić, bo ja tutaj sprawdzam bardzo blisko plaży, y, i tutaj to jest, to jest akurat Alicante. Y, można sprawdzić zawsze, mm, te pięć dziesięć kilometrów dalej i połowa będzie, na przy-, na przykład cena będzie o połowę niższa. Tak? Czyli sto metrów kupimy połowę taniej, czterdzieści procent taniej, prawda, trzydzieści procent taniej. Proszę bardzo, już nie ma takiej taniości, taniości, taniości. Construction license requested, ground floor with gardens, penthouse. Prawda? Nie ma takiej taniości, bo teraz wszystko widzimy po osiemset tysięcy złotych. Eee, tu jest coś interesującego. Po osiemset tysięcy złotych wszystko widzimy. O. Przy samej plaży. Z basenami.
Proszę bardzo. O. Zobaczymy na dole. No, nie ma już takiej tanioszki. Wszystko tak metr kwadratowy po osiem tysięcy złotych, prawda? Tak więc nie ma już jakiejś takiej super ultra tanioszki, bo to widzimy tutaj sto osiemdziesiąt siedem tysięcy, powiedzmy, żeby sprzedali za sto osiemdziesiąt, no to jest, wiecie, osiemset tysięcy złotych, mniej więcej za siedemdziesiąt metrów kwadratowych, no to jest jedenaście dwanaście tysięcy za metr kwadratowy, yy, czyli już nie ma takiej tanioszki w Hiszpanii, jak na razie w tej prezentacji, tak? I tutaj sobie zakończymy. Zobaczymy, jak to będzie się klaryfikować yy, później. Yy, później, jak to się będzie klaryfikować, na przykład tutaj coś widzimy, czek-, jeszcze zaczekajmy, tutaj coś fajnego jest. I tutaj mamy tarasowe domki, sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy, prawda, sto dziewięćdziesiąt tysięcy. No i proszę bardzo, tarasowy dom sześćdziesiąt sześć metrów kwadratowych z basenikiem. Pyk, proszę bardzo, pyk, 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 pyk. E, takie osiedle mamy, dosyć fajne. No i tu jest, widzicie, po trzynaście czternaście tysięcy złotych, dwanaście tysięcy złotych, ale za coś takiego wykończonego. No u nas próbuje się orżnąć nas z dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Taka rzeczywistość. Dziękuję serdecznie, mam nadzieję, że się podobało. Yy, przypominam, żeby obejrzeć film, który właśnie pokazał się na ekranie Państwa monitorów, bo to mogą być jeszcze ważniejsze informacje, aniżeli te informacje. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć.